Patrzcie, jakie nieszczęście mnie spotkało z tym tarasem na tej wylewce. Pękło. Wiecie, ja nie daję stali, bo mi tam kurwa nie stać na stal. Nie lubię przedrażać kosztów. Chociaż kurwa, można było dać, ale dobra, osiadło się, doleję, będzie dobrze. Riki, tiki, fajne bryki. Musiał tu zamieść. Kita po miotłę. Na szybkości robię, choć nie ma czasu. Ale wziąłem się, bo ten... Kurwa, nie mogę już na to patrzeć, wiecie? Teraz miotły nie znajdę, bo babcia, kurwa, wiecznie musi coś wziąć, nie? Tu, tam, siam, wszystko mi przekłada. O, tu jest jakaś miotła. Riki, tiki, fajne bryki. Cieszę się, mordeczki. Fajny układ udało mi się wypracować na obornik koński, wiecie? Będę pozyskiwał obornik koński. Kurwa, żeby to wypaliło. A obornik koński, wiecie, koledzy, że jest najlepszy, prawda? Zajebie całe gospodarstwo obornikiem końskim. Wasz miły ponury. Co go macie jednego. Oj. Riki, tiki. Wiecie, muszę to dolać, bo kurwa, przyjdą deszcze, to mi tu podleje w ten spad, wszystko zleci. Będzie kapota. Nie mogę do tego dopuścić. Uwierzcie mi. Kurwa, ciepło w tej koszuli. No dobra. Kurwa, nożyczek jeszcze nie przyniósł. Riki, tiki. Fajne bryki. Daniel z Ameryki. Dobra, w borówkę trochę puścimy podlewanie. Kochani, na wiosnę poprzycinam te borówki. Się tu nasłuchałem fachowej wiedzy. Oby to wypaliło. Riki, tiki, fajne bryki. Porady, wywiady, ponurego sady. Po co ja idę, mordy? Aha, wiem po co. Po rurki. Rurki. Rurku!
Rurku, a czemu ten stół jest taki ujebany, Rurku? Kurwa, mam 2 godziny na tą robotę, ja nie zdążę, nie? A jestem już piątkowy, kto ma wiedzieć, ten wie. Riki, tiki, no. Porady, wywiady. Nowe zakłady. Dobra, dam radę. Kurwa, dam radę, czy nie dam rady? A nożyczki jeszcze. Nie mam nic do stracenia. Nie mam nic oprócz ciebie. Tyle jest do zrobienia. Tyle jest oprócz ciebie. Ta, ta. Ta, ra, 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 ra. Bierz co chcesz. Wszystko weź. Ja nie mam nic. Bierz co chcesz. Nawet deszcz i z oczu wiatr. Folia też chujowa. Nie mam nic do stracenia. Nie mam nic oprócz ciebie. Właściwie może dam tą folię tak właściwie na pół złożoną. Dobra, tak się zrobi. Jestem w trakcie akcji. Kurwa, jak zwykle na szybkości, bo nie ma czasu. Nosy, sztosy, kabanosy. Ja pierdolę. Wjebałem popelinę. Chuj, trzeba konewkę przynieść, to podlać. Kurwa, jakąś gąbkę. O, Kurwa. Mogłem się dzisiaj za to nie brać. Szczerze mówiąc. To był poryw chwili. A już tu podleję pod ten styropian. Dobra. Jeszcze zaraz będzie padać, bo już się zanosi na deszcz, jak zwykle jak się wziąłem za robotę. Kurwa, miało być ładnie. Cement trochę mam już taki zleżały, wiecie. Przydługo leżał. Kiedyś ukończę ten taras, bo jestem osobą jeszcze młodą i energiczną, wiecie. Przyjdzie taki dzień, że będę z moimi przyjaciółmi, kolegami, z wami jeszcze biesiadował na tym tarasie i będziemy wykonywali staki. Będziemy spożywali steki i będziemy skakali do tego oto mojego stawu, nie? Jak przystało na stawonogów. Będzie nam jak w niebie. Patrzcie, ta Sonia jebana. Niby niewinny pies, ale kogo może tego upierdoli. Jest chujem, wiecie. Jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie.
Nie można się poddawać. To, że zjebałem na początku ten taras, to nie znaczy, że finalnie nie wykończę go na przysłowiowy glanc. Jeszcze powiecie ponury, to ma jednak fach w ręku. Robi niekonwencjonalnie, robi nietuzinkowo. Kurwa, padało, wiało, teraz słońce wyszło. Powiecie, ponury robi nietuzinkowo, niekonwencjonalnie, ale robi skutecznie. Na tym to polega, mordeczki. A co powiecie? Zwracam się do majsterków. Co powiecie, żebym ułożył, nie kleił płyt tych, co mam tarasowych, płytek 60 na 60, żebym ich nie kleił na klej? Wiecie, tradycyjnie, tylko żebym je ułożył na suchym betonie. Kurwa, chcę tak zrobić, ale mam letkie obawy. Bo nie widziałem, żeby ktoś tak robił. Może, kurwa, to nie jest dobry pomysł, tak sobie myślę. Ale chyba tak zrobię, wiecie. Bo nie chcę się jebać z tym klejeniem tych płytek. Wydawać na klej, wiecie. Klej drogi. A ponury jednak lubi pokazywać robotę tanio i dobrze, nie? Drogo to każdy jeden chuj umie zrobić, ja to zawsze powtarzam. A tanio? Wiecie, mam dzisiaj dobry nastrój, bo jestem na dobrym układzie, umówiony wstępnie na odbiór obornika końskiego, wiecie? Regularnie, fajnej ilości. Jak to wypali, to moje uprawy wystrzelą z kopyta. Koński obornik jest najlepszy, mordeczki, nie muszę wam tego mówić.
Dobra, obtokniemy palec i zgasimy kamerę. Tak to wygląda. Dolałem to, co się załamało. Na roboczo wypełniłem. Kurwa, myślałem, że pójdzie szybko. Jak zwykle mój optymizm rzeczywistość brutalnie zweryfikowała. A jeszcze mam pełno zadań. A dzień krótki, wiecie jak jest. A wiecie, że tu jechałem ostatnio samochodem w Toruniu i spotkałem Glebę, tego Patryka Tokaczewskiego, zawodnika boksu, kickboxingu. Nie wiem, czy MMA też on trenuje. Tego zawodnika Fejmu, Gromdy. No i ten, otwieram okno, z synem jechał na rowerach, wiecie, a ja w korku stałem, człapałem na Toruniu. I wiecie, tak się na siebie spojrzeliśmy, bo ja już prędzej do niego pisałem. Nie wiem, czy on mnie poznał, że ponury po samochodzie, ale wątpię. Otworzyłem okno, siema, siema. Mówię cześć. Cześć Gleba, ponury z tej strony. I wiecie, zaproponowałem mu, że musimy się kiedyś spotkać, trochę posparować sobie, jako że my tu Toruń. No mówi, że spoko, możemy sobie posparować. Jak powiedział, że spoko, spoko. No ale kurwa, pisałem do niego, czy tam mu napisałem we wiadomości, co z naszym sparingiem, mi nie odpisał, nie? A może nie widział. Wiecie, ja też tak nie mam bardzo czasu. A jako że on walczył z Sianosem, moim kolegą, z którym ja chcę też zawalczyć, to ten. To wydaje mi się, że fajny sparring byłby między nami. Kiedyś przysparujemy sobie. Dobra. Bo nie ma czasu. Nie ma czasu na seks. Nie mam czasu na seks. Wciąż od życia chcę więcej. Tu dolałem resztkę zaprawy. Zachłanna jest ta gwiazda, dla której gubisz radość chwil. Życie jest bardzo piękne. Tararara. Noc, noc, jedna. Moim troszeczkę jajeczek jest. Przeliczyłem wczoraj moje kureczki. Dziobniesz pana? Chyba nie, co? Torturuję je, jak mnie dziobną, wiecie.